To największy bojkot w historii konkursu piosenki Eurowizji, jaki właśnie doświadczamy. Ale czy ktoś jeszcze zrezygnuje i czy jesteśmy świadkami najmniejszej liczby uczestników Eurowizji od ponad 20 lat? Nie przegap żadnego newsa związanego z Eurowizją, obserwuj mój profil. Do Irlandii, Słowenii, Hiszpanii i Holandii dołączyła właśnie Islandia, która zapowiedziała, że nie weźmie udziału w Eurowizji 2026. Jednak najprawdopodobniej kraj zorganizuje swój koncert selekcyjny i wyłoni najlepszą piosenkę. Teoretycznie pod znakiem zapytania stoi udział Portugalii w przyszłorocznej Eurowizji. Większość uczestników Festival da Canção, czyli portugalskich selekcji do Eurowizji, zapowiedziało, że jeżeli wygrają festiwal, nie pojadą, odmówią udziału w Eurowizji. Także wiele byłych uczestników Eurowizji, w tym zwycięzcy konkursu, tacy jak Salvador Sobral czy Johnny Logan, namawiają do bojkotu i do nieudziału w Eurowizji, jeżeli weźmie w niej udział Izrael. Jeszcze nigdy nie było tak, że aż 5 krajów zrezygnowało z danej edycji Eurowizji. Największy bojkot pod tym względem do tej pory miał miejsce w 1970 roku i w reakcji na to w 1971 roku zmieniono zasady konkursu. Co więcej, jeżeli Armenia potwierdzi swój start, na ten moment w Eurowizji biorą udział tylko 34 kraje, co jest najmniejszą liczbą od czasu wprowadzenia półfinałów do konkursu, czyli od 2004 roku. Dlatego moim zdaniem EBU zrobi wszystko, by zaprosić do Eurowizji jak najwięcej krajów, które mają nawet luźny związek z Eurowizją, takie jak Kanada, Kazachstan, a kto wie, kogo jeszcze wymyślą sobie, by tylko uratować jakkolwiek wizerunek konkursu i sprawić, by jubileuszowa 70. edycja nie była tą najmniej liczną. A co ty sądzisz o tym bojkocie i czy będziesz oglądać Eurowizję w przyszłym roku? Daj znać w komentarzu.